Z ostatniej chwili, komornik zajmie majątek Wiśniewskiego. Gwiazdor kolejny raz na dnie. Michał Wiśniewski jest bez wątpienia jednym z najbardziej znanych polskich wokalistów, który wraz z zespołem Ich Troje zdobywa szczyty sławy i sukcesy finansowe. Jednak, jak sam twierdzi, sława szybko uderza do głowy i jego kreska życie w ciągu kilku lat zamieni się w dramat. Kiedy to popadł w uzalekreskanienie od kreska nechu kreska lwek oraz głębokie problemy finansowe. Jednak po latach batalii udało mu się odbić od dna i wszystko wskazywało na to. Kreska E u boku Dominiki Tajner-Wiśniewskiej muzyk będzie prowadzić spokojne, SZCZ, liwe kreska życie. Jak się jednak okazuje, ta szansa została zaprzepaszczona. Ogłoszenie z kreska enia pozwu rozwodowego, w dodatku bez kreska adnych wyjaśnień definitywnie przekreśliło pewien etap w kreska życiu wokalisty. Ponadto, jak się okazuje, muzyk popada w coraz większe problemy finansowe. Wszystko skutkiem nieprzemyślanych inwestycji sprzed lat, o których informacje pojawiły się w mediach dopiero teraz. Lider Ich Troje coraz dotkliwiej zaczyna odczuwać ich skutki. Te informacje w banie przekazały media. Michał Wiśniewski od lat tonie w długach? Zaskakujące doniesienia mediów. Jak ustalił dzisiaj Fakt, Michał Wiśniewski w swoim kreska życiu nie miał kreska y do interesów. W 2002 roku postanowił psi zakupi kilka nieruchomości, jednak jak wynika z niedawno odkrytych informacji, muzyk P. Baci za nie pieniędzmi pokreska liczonymi od banku. Wiadomo, kreska E1 z banków udzieli mu pokreska lyczki w wysokości ponad 300 tysięcy franków szwajcarskich.
A to oznacza, kreska e celebryta dopczyb do grona frankowiczów. To jednak nie koniec nieprzemylanych inwestycji. Posiada on tak kreska e zadbu kreska e nie wskok wobomin, który udzieli mu kredytu o wysokości 2,8 miliona złotych. Po kreska liczonych rzekomo na remont zadbu kreska onych nieruchomości. Tak wielkich pieniędzy muzy nie był w stanie spebaci, co poskutkowało tym. Kreska e nieruchomości zakupione kilka lat temu, w 2014 roku zajbe komornik, by następnie odsprzeda je prywatnym osobom. Jednak Michał Wiśniewski nie otrzyma z tego tytułu kreska adnych pieniędzy. Cała kwota została przeznaczona na pokrycie kreska cych zobowiązań. A do dzide Bóg ten lawinowo ronie. Nic wice dziwnego, kreska e muzyk w ostatnich latach ponownie stał się bardzo aktywny, usiłujce stan na nogi. Sp baci tak ogromne debugi nie jest łatwo nawet jemu, a szykujcy się kolejny rozwód z pewnością w tym nie pomo kreskę e? Pojawiaj się tak kreska eru kreska negie bosy, czy za jego inwestycjami nie kryje się drugie dno? Gdy kreska trudno uwierzy, kreska e kto mo kreska e roztrwoni tak niebotyczne kwoty. Syn, on Wiśniewskiego cierpi. Media przemilcza by dramat CH Bobca. Ona Wiśniewskiego jaki czas temu na Facebooku poinformowała niespodziewanie internautów. Kreska e jej ukochany z bo kreska y papiery rozwodowe i jest to koniec ich związku. Był to niesamowity cios dla wielu fanów pary, ponieważ kreska zaledwie kilkanaście dni wcześniej Michał Wiśniewski zwierza psi przed kamerami. Kreska e to w banie Dominika Tajner jest jego kreska łyciow miboci, przy której chciałby się zestarze i umrze. Sytuacja jednak jest niezwykle dynamiczna.
Media U kreska rozpisuj się o nowej partnerce piosenkarza, tymczasem kreska ona Wiśniewskiego podjęła ostateczną decyzję, wyprowadzi Basi z ich wspólnego domu. Jakby tego by bo ma bo, w banie na jaw bo, kreska e polskie media przemilcza by jedn, niezwykle wa kreska n spraw. Zwiat nie mia pojcia, kreska e syn Tajner przekreska ewa w banie nie wyobra kreska alny dramat i strasznie cierpi. Ona Wiśniewskiego wyprowadzi Basi z ich wspólnego domu. Jeszcze do niedawna kreska ona Wiśniewskiego mieszka wraz z ukochanym w domku w podwarszawskiej Magdalence. Niestety po ogłoszeniu, kreska e lider ich troje z bo kreska y papiery rozwodowe, Tajner podjęła decyzję o natychmiastowej wyprowadzce. Długo nie było wiadomo, gdzie kobieta się podziała, teraz jednak wszystko stało się jasne. Zgodnie z doniesieniami na kreska Ewo, kreska ona Wiśniewskiego postanowi wróci do swoich rodziców i zamieszka z nimi w wile. Z pewności wie kreska e powietrze pozwoli jej ochbon i nabra dystansu do całej sprawy, jest jednak jeden, bardzo powa kreska ny problem. Okazuje się, kreska e jej syn przekreska Ewa w banie prawdziwy dramat i bardzo cierpi. Zdecydował się przez to nie przeprowadza razem z matk, lecz w domu ojczyma równie kreska debu kreska e nie zamierza zosta. Syn Dominiki Tajner przekreska Ewa prawdziwe piek bo. Media przemilcza by informacji, kreska e 13-letni Maksymilian bardzo przekreska e rozstanie i jest zdruzgotany cap sytuacji. Nie mo kreska e si z ni pogodzi i postanowi na jaki czas uciec od wszystkiego. Znajdujce schronienie w domu swojego biologicznego ojca, Juliusza Idzika, pierwszego M-A Tajner, pod Katowicami. Juliusz ruszy na pomoc Dominikę.
Kiedy dowiedział się o całym zamieszaniu, od razu zaproponował jej. Kreska na pewien czas weźmie CH Bobca do siebie, by uchroni go przed przykrymi doniesieniami, twierdzi znajoma Tajner w rozmowie z Na kreska Ywo. Jednocześnie zapewnia, kreska e kreska ona Wiśniewskiego nie ma o to do swojego byłego pretensji, a WRCZ przeciwnie. Jest mu za to bardzo wdzięczna, czytamy. Miejmy nadzieję, kreska e kolejne doniesienia medialne oraz rozwijająca się wojna między mama byłym partnerem nie pogorszy jeszcze bardziej samopoczucia ju kreska i tak cierpicego CH Bobca. Michał Wiśniewski odreagowuje rozwód z Dominik Tajner. Jest to już kreska czwarty rozwód Michała Wiśniewskiego i bez wątpienia jest to dla niego o wiele mniej traumatyczne doświadczenie, niż kreska za pierwszym razem. Mimo wszystko rozstanie z osób, z które spędzi się kilka lat, nigdy nie jest przyjemnym doświadczeniem. Dodatkowo dochodzi jeszcze kwestia rozdzielenia ich map kreska eckiego majtku. Sam Wiśniewski zdaje się nie przejmować zarówno swoimi problemami finansowymi, jak i map kreska eckimi. Dzisiaj muzyk poprzez swój profil na Facebooku zameldował się we wrocławskim Ski Tower, które stanowi najwykreskaszy budynek w Polsce. Mokreska na tam znaleźć zarówno centrum handlowe, jak i bardzo prestiżowe i drogie apartamenty, w których mokreska nasi zatrzyma je spędzi noc, jak prawdziwa gwiazda. Wiele osób zaczęło się zastanawia, co w takim miejscu robi Michał Wiśniewski, tym bardziej w takim momencie. Według niektórych muzyk w ten sposób chce odreagować stres związany z kolejną spraw rozwodow. Inni natomiast jest przekonani, kreska spędza tam wspólne chwile wraz ze swoją najnowszą partnerką.
And I